Takich miejsc jest w Polsce więcej. Kolejnym przykładem może być biuro w Krakowie.
Mamy różny tryb pracy, w związku z czym każdy z nas w inny sposób resetuje głowę, zbiera myśli. Moi koledzy doskonale zbierają siły i pomysły w game roomie. Tam mają flipery, stół do ping-ponga, mogą grać na konsoli. Oprócz tego w biurze mamy pokój do masażu, yoga room z profesjonalną trenerką. My ze sobą chcemy współpracować, a na przykład na siłowni jesteśmy rywalami. Jest ścianka z rekordami, prowadzimy różnego rodzaju zawody i tam staramy się być jedni lepsi od drugiego.
To, co jest strasznie wyjątkowe, to jest fakt, że mamy tutaj trenera personalnego. Wyskakując czasem w godzinach pracy na godzinkę, mogę zrobić trening, który jest przygotowany specjalnie pode mnie. Mogę sobie wyskoczyć tak, żeby się na chwilę odstresować. Później wracam do biurka i pracuję bardziej skupiony niż wcześniej.
Badania z 2017 roku mówiły o tym, że blisko połowa pracowników przeżywa bardzo często i często stres w pracy. Pracownik przychodzi do pracy, ale tak naprawdę jest swoim ciałem. Okazuje się, że głowę ma zupełnie gdzie indziej. Możliwość skorzystania z takich sal, ćwiczeń, gimnastyki pomaga oczyścić umysł. Wypoczęty pracownik czy zregenerowany pracownik to pracownik bardziej wydajny.
Rozwój techniki, technologii, postęp techniczny uwalnia nas od pracy. To o tym wszyscy wiemy, prawda? Po prostu zastępują nas maszyny. Więc pracy będzie ubywało.